Dzień dobry wieczór, z tej strony CialnyGD i...
Szvmmon.
Chyba.
Tak, i witamy Was w Disney Speedstorm, gdzie jesteśmy Goofim, Goofim, Goofim i lecimy nasze pierwsze wyścigi rankingowe, więc jakby to ładnie określić, <laughs> zobaczymy, co z tego będzie.
Będzie fajnie.
<laughs> Tak, powodzenia, drużyno.
Tak, drużyna Goofich.
O! Trzech Goofich, dwóch Donaldów.
Czterech Goofich.
Czterech!
Tak.
O, a tu widać, że tutaj bambiczków nam dobrało też innych.
I jedna Daisy.
<laughs> Babiczku.
No
Bo wszyscy
<laughs>
tak, no bo jesteśmy w tej samej, no w tej samej randze jesteśmy póki
tym samym lecą.
No ranket, nie?
co, czyli w żadnej. <laughs> Tylko żebyś
A tam.
Dobra.
jeszcze, wiesz, potrafił wystartować dobrze, nie?
W końcu mam szansę.
Ojejku, to już nie jest ta sama prędkość, co przed chwilą, to już mi się nie podoba aż tak.
No nie.
A to dobrze, bo przynajmniej
<laughs>
Ale strzały też dostajesz.
widzę, co się dzieje.
Tak, przynajmniej widać, co się dzieje, to prawda. O!
A, żeś dowalił. <laughs>
Tak. Ta, dostałem od Szymona, a potem od kogoś innego. Nieładnie, kochani, nieładnie. To się u kogoś źle skończy, ale nie u ciebie, Szymon. Ale dostałem strzała od kogoś. U ciebie to się źle skończy.
Ode mnie.
Nie, nie od ciebie.
<laughs>
Ty do tyłu puściłeś?
No?
Wiesz ty co?
Goofy jest super. Także uważajcie na kolejne tam strzały, bo...
Do tyłu ma fajne rzeczy, nie powiem.
No.
Dobra, dobra, damy radę.
Szósty, super.
Ja chyba trzeci jadę.
A można usunąć skilla?
Nie. Znaczy możesz go wypuścić po prostu, nie?
Ale ja nie chcę, bo on mi zwalnia wtedy.
Aha.
Ale to który? Który ci zwalnia?
No to musisz następne...
No ten ult.
To nie go używaj i chyba czekaj na...
A to przytrzymaj go dłużej. To ci nie zwolni.
Przytrzymać dłużej?
Tak. To wtedy masz charge. Wtedy masz drugi rodzaj.
Okej.
I to działa na każdego power-upa.
O Jezu, czemu jadę bokiem?
Ty, może dlatego było tak słabo wcześniej. Jezu, szósty.
Aha.
Weźcie się tam pobijcie trochę.
Właśnie nie umiem ich tu nawet dogonić.
A, super. Wjechałem w jedną bombę na...
I ja nie mogę!
No! No nie! Przed samą metą!
Jak to przed samą metą?
Ty gościu.
Przecież ty jeszcze nie jesteś przed metą.
Tak? A już myślałem, że to jest koniec.
Pewnie, że nie.
Uważaj, Cialny.
Teraz było przed samą metą.
Dobrze.
Chodź, Szymon pierwszy.
Ale się wpieniłem.
Albo nie.
Przez ciebie jestem trzeci.
Albo tak, albo tak.
Przez ciebie jestem trzeci, wiesz?
<laughs> Trzeba było nie być niemiły.
Wpuściłeś jakiegoś typa. Jak niemiły, a ja cię wywaliłem?
No co, chciałeś mnie puścić? A potem jednak się rozmyśliłeś.
Ale ja ciebie nie atakowałem.
Karma cię dopadła. <laughs>
Ale ja ciebie nie zaatakowałem.
Jak to nie? Ja miałem tarczę odpaloną na czerwonym.
No to już są rankingowe, panie Szymon.
Ja miałem tarczę na czerwonym odpaloną, czerwoną tarczę, także dobiłeś do mnie.
Co?
Dlatego cię...
No ja cię chciałem wyminąć akurat, ale no dobra, dobra.
No, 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 no.
Tylko słuchaj, wiesz, ja tam bardziej, wiesz, patrzałem na to, żeby w ciebie nie walnąć, nie? No bo jednak, wiesz, jednak działamy razem, tak?
No i a, walnąłeś.
Jako drużyna. O.
Tak,
O, taka
No.
tak, tak, Rafał.
drużyna. Mhm.
<laughs>
<laughs> Ej, ja już mam rangę jakąś chyba, czy co to jest?
Skoro jesteśmy w party,
Nie, brąz mam.
to już może ten, idź się przebrać.
120 punktów mam. A wy ile?
<laughs> Nie wiem, nie widzę.
<laughs> To jest ranga, a nie...
<laughs>
Nie myśl sobie. Nie mierz, wiesz, swoją miarą wszystkich.
Ojej, to było przegięcie.
No widzicie, jak tutaj starszym ludziom do tego dogryzają.
Starszy.
Ja tylko odbijam piłeczkę, nic tutaj, ja nie zaczepiam.
Dobra, dobra. Już mnie odbiłeś i byłem trzeci przez ciebie. Tak to byłbym drugi.
<laughs> Przeze mnie cały czas. Trzeba było nie dobijać do mnie. Ja się broniłem, tylko miałem tarczę, tak? Nie umiem tych startów. No.
Oj, to jest nie fair.
Uhu.
O, cialny jak tu. Rozbija wszystkich.
Kto dostał?
Ja.
A, ja. <laughs>
Chodź tu, Rafał. To mnie strzelił.
Chyba ja. Nie wiem jak, ale strzeliłem. <laughs>
Po tym piachu potem tak zwalniasz.
No. Masakra.
A jak jeszcze źle trafisz.
Dobrze odpalić sobie na tym piachu tego.
O, cialny.
Ulta.
No. Masz tu jeszcze. Krążek. Nie strzeliło cię to?
Nie.
Dziwne.
Tym też nie dostałeś!
Nie.
Co to za oszustwo?
Tym dostałem.
<laughs> Nie dobijaj.
No.
Przestań! Co tak słabo skoczyliśmy?
Jestem pierwszy! Can't believe it. Byłem pierwszy.
Kiedy ty nas tu wygoniłeś?
Co?
Ja trzeci.
Daj, trzeci.
To wszyscy pierwsze trzy miejsca mamy. O, drugi!
Skrótem polecieliście.
O! Dobrze.
Ej, jak my wlecieliśmy tu? Pół sekundy i sekunda.
Ale zobaczcie, jakie czasy, nie? No i dobrze.
Pięknie.
I właśnie, widzicie, i to jest właśnie współpraca. A nie, że...
Ej, Gostek na telefonie był ostatni.
No bo to na telefonie było.
<laughs> No.
Bo to na telefon.
Oj, teraz mam jakiś MPR2 teraz mam.
O, 120 dostałeś, a ja 100 za drugie miejsce chyba.
No.
No tak, to ja 90.
O, jakiś currency, multiplayer coins, tokens.
No, to spoko.
O, no i to mi się podoba.
Co ty tyle tych rewardów dostałeś?
Bo wygrał.
No bo to mój pierwszy raz.
<laughs>
Czy ma wszystkie karnety kupione?
Wiesz, nic nie mam. Ani złotówki.
Telefon strasznie zacina. Zależy, jaki masz telefon.
Ale wrzucę tutaj, wiecie co? <clears throat>
A ja to aż pobiorę.
Ładnie idzie.
Sprawdzę.
Dobrze, no to dancer. No i ładnie. No trochę się czeka, nie?
To teraz tak długo.
No.
Wcześniej było chyba 10 sekund.
Nie wiem dlaczego, ale widziałem dwóch goofich tylko.
Trzech.
Tak?
Gonna be so jealous.
No jest i Szymon. Jest dobrze, no to jest trzech. No to dobrze.
I can do it. I know I can.
Oho. Fajna mapa.
No.
Aha, to jest jeszcze nie ma tej aplikacji. Tylko jest na razie, że będzie wkrótce. Ciekawe.
Ojejku, ale zły start.
A ja miałem taki okej.
Jaki zły start, jak ja jeszcze w ogóle nie gram?
Co? My już jedziemy. 10 sekund.
No chłop, no co ty gadasz?
No mówię ci, 12 sekund już jedziemy.
Jaka beka? No to dlaczego mi tak zrobiło?
O nie!
Tak, dla zasady.
No ja wypadłem z trasy, nie? Więc już w ogóle jest wesoło.
Ale poważnie ci mówię. U mnie były jeszcze
No właśnie ja tak
Ale
te.
mówiłem, że też jest dwóch goofich, nie?
dalej cię nie ma jeszcze?
Nie no, gram już, ale...
Aha. O, wyleciałem.
O, nie kliknąłem X-a. Dobra, boost ready.
O, co to za bomba?
Wózek.
No, Kuba, jeszcze mnie wyprzedziłeś. Chłop wchodzi 20 sekund w meczu później i jeszcze mnie wyprzedza, no. Masz.
Dostałem chyba z wózka. Aha. Nie, to ten zwykły ult jest słaby, to jest prawda.
No, jest okrutnie słaby.
O, wpadłem pod siatkę, nie wiem jak, ale...
Ile on jest? On jest daleko. Już koniec. O. Drugi.
Ja nawet nie wiem, który jadę, bo mi zasłania cały czas ta nakładka nasza. Muszę przesunąć.
Szósty. To jesteś po mnie.
O tobie jeszcze! O Boże. Nie, piąty.
No jak ty spadłeś do siatki?
To...
Mówiłeś?
Nie, jest piąty. A to jest szósty.
A ja byłem akurat na tych siatkach.
No ale mnie pojawiło <laughs> potem z przodu.
Aha.
<laughs>
No to w ogóle jakieś mistyczne rzeczy się dzieją, nie?
Tak, tutaj. Ten chyba rankingowy. Ale Mimi pisze, że też tak miała.
No naprawdę, mi się postacie pokazywały, nie? A wy już jedziecie.
<laughs>
Już nie ma możliwości nagrania tego, nie? Naprawdę.
Czekaj, Szymon, a co ciebie wywaliło?
Nie, czemu? Czy wyszedłem?
No bo my cię... Wyszedłeś chyba.
Bo mi jakieś wyskoczyło, że pasa jakiegoś dostałem. Kliknąłem w to i mnie wy... Oj, to weź mnie szybko.
No, dostałeś. Pasem.
Oj, no. Bez przesady.
Czekajcie, jeszcze tak przy okazji zobaczymy. Ile mam? 4 na 35. Dobra.
A można jakoś ten edytować sobie teraz?
Co edytować?
Co edytować?
A, jest upgrade. No to cyk.
Ja też ulepszam właśnie.
No.
No ja już dalej nie mogę.
Ile? 10?
I tylko raz.
Ja też 8. poziom.
Ósmy poziom. No.
I've flown a magic carpet.
O, teraz dostałem tam Jasminę też.
O. To co? Ktoś jest już gotowy?
No, ja jestem.
No ja też jestem.
Ty,
Ja, tak?
ten ult, ten ultimat Goofiego to jest, że rzucasz kanistrem w tył.
Mhm, z tyłu.
No.
Tak.
No.
Tylko jak przytrzymasz długo.
No tak, no mówię, ten charge.
No, no, no. Tak, bo ten standardowy jest taki jakiś mech trochę.
I też jest spoko, to cię tak do przodu cię wybija.
To jest fajnie, jak jest duże zamieszanie obok ciebie.
Tak, tak, bo wszystkich rozwalasz chyba w ogóle, jak przejeżdżasz
No,
A, no to
przez nich.
wszystkich stanujesz.
tak.
Ale jak jesteś gdzieś z tyłu, z przodu, to w ogóle się nie opłaca.
No to wtedy lepiej czar.
To jest mega mocne to do tyłu.
No.
Taki crowd control.
<laughs>
<laughs>
Okej.
Jak oni tańczą.
Mulan, Mulan, Goofy, Goofy. Znowu ciebie nie widziałem. Chyba że to pokazuje mi przeciwników.
No ty jesteś po lewej, taki duży.
Nie, jest Kubako teraz, co?
Mhm.
Kinda wish I brought my lucky cricket.
Ja miałem.
I need to be faster than ever before.
Tak, tak. Ale nas dużo. O, jest teraz u mnie Kubako.
To w
I ja.
No, ciekawe.
ogóle w innej kolejności pokazuję.
Mhm.
Zaraz ci krzyknę, kiedy zacznę. Ciekawe, czy znowu jest zamulenie.
Ja
O, i Szymon na koniec
O,
już zaczynam.
mi się pokazał.
już 3, 2, 1.
No.
I znowu słaby start, ale wstyd po prostu, nie?
A ja udało mi się akurat.
O, ten crowd control jest fajny, tak?
O!
No macie rację, ten jest dobry. Macie rację, to było dobre.
O! Ale wszystkich <laughs> spaliłem. No.
To tak, to się zgadzam, to było dobre.
A, siódmy jestem. Mhm, okej.
Cialny? Gdzie ty tam lecisz do przodu?
Tak ja? Tak, tak, ja.
Ej, kałuże tu jakieś są.
Really? Nie można ścinać?
Nie można?
No nie, ale...
Możesz jak podskoczysz.
Kogoś gonię.
Wskoczyłem na kogoś. Ale mało skilli to jest. Co jest grane?
Tarczę miałem, czerwoną.
No chyba se kpicie.
O!
Absolutely.
Ale zapieprzą.
Ale ktoś mnie strzelił. Uhu.
Ej, można mieć dwie tarcze, czerwoną i zieloną.
Fajnie.
No zwykle tak jest.
Nie wiedziałem, myślałem, że jedna zamienia. Kogoś goni mój krążek.
O nie.
Ja.
Ale dostałem drugiego strzała, nie?
Trzecie miejsce.
Koniec zabawy.
Przy samym końcu dostałem najwięcej strzału.
A ja czwarte też. Ja jeszcze na samym końcu dostałem tego Confuse'a i dobiłem do barierki.
<laughs> No jeju. No tak, ale oni mają po levelach 15. Zobaczcie, jakie mają levele tych postaci, nie?
No. No dobra.
A ty niby który masz?
Ja mam tam raptem 10, panie.
No, ciekawe kto grał więcej.
My tu na ósemkach lecimy, my tu na ósemkach z Kubą.
<laughs>
No.
Ale słuchajcie, ja zbierałem te energy drinki.
To jest przy... No, ja... Tak.
No tak.
A ja wypiłem wszystkie, widzisz.
No i widzisz. No to nie moja wina. No znaczy, ale teraz też nie mogę zupgrade'ować.
Trochę twoja.
Dawaj ostatni wyścig, bo zaraz będzie party.
Tak.
A, no tak.
Party Twister.
Jeszcze zdążymy, no.
Ale oni tańczą. Dobrze.
Jak oni tańczą. Ale wiecie co? Mogliby nie wiem, dać jakieś ubranka inne, chociaż, że każde ubranko, które jest, musi być, wiesz, musi być jakby odpłatne albo za jakieś punkciory czy coś już mogliby darować niektóre rzeczy, żeby...
Czemu odpłatne? A ty jesteś pay to win bardziej, nie?
Przecież są ubrania.
Nie, nie, znaczy wiesz, no ale nie dostajesz ich za darmo, o to mi chodzi, nie?
Nie.
W sensie tak, że nie masz na początku, a masz trzy ubranka różne czy dwa, na początek nie masz, musisz
Jak to nie?
No.
coś tam zrobić, żeby je zdobyć, nie?
No musisz singla przejść.
O to mi chodzi. Do Goofiego, żeby dostać ubranka?
A to jest na każdą postać osobno?
Tak.
No.
O Boże. To wiem, że będę mieć dwa do końca <laughs> mojego grania do life'a.
No. No, jestem ostatni.
Uuu!
Co wy mnie bijecie tutaj?
<laughs>
Dzięki.
Nie ma problemu. O, nie umiem się tu na zakręcie wyrobić, co jest?
Ale jestem tak ostatni.
Ostatni będą pierwszymi.
Też tak myślę.
Aha, fajnie. Ja robię skilla, nie? A dostaję strzała.
Fajny jest ten ult.
No!
Fajny jest ten ult, podoba mi się.
Kolejny raz. I koniec końców nie zrobiłem skilla, nie?
Nie, Czarny, odejdź!
Cialny odejdź. Wyjdź cialny stąd.
Ej, tym Goofy tu się nie da na zakrętach, on ma takie sterowanie.
Wow.
No on ma handling straszny, no. To akurat prawda. Kogo z was tutaj pacnąć? Ej, kto dostał?
Cialny.
Ja dostałem. Byłem pierwszy, jestem ósmy.
O! Dawaj! Tak! Jest! Na samej
Nie, trzeci.
Piąty.
końcówce ulta strzeliłem w tył i...
Ale żeście mnie wybili.
Ha, ha, ha.
Szymon wygrał, grac.
W końcu, w końcu.
Brawo, Szymon. I brawo, Kubako.
Jak ty ósmy jesteś?
<laughs> Drugi jechał, pierwszy jechał cały
Piąty. Pierwszy. Ja jechałem pierwszy,
No jak?
cały czas.
dostałem od trzech osób dostałem naraz, nie?
Piąty jesteś, co ty gadasz? No ale ty jesteś pół sekundy za mną.
<laughs>
O co ty gadasz? Co ty mówisz?
No.
Jaki ósmy?
Ej, brakuje mi 10 do następnej rangi.
Aj, aj, aj. Czekajcie jeszcze. Dobra, to jeszcze jeden. Bo mi brakuje 30 do następnej rangi. Ostatni.
No, ostatni.
Każdy może być ostatnim.
Ale fajne jest też to, że pokazują, na czym się gra, nie?
Ostatni.
Że widać u Szymona komputerek, u nas Xboxy.
Tak.
To takie miłe, nie? To takie, wiecie, ta gra łączy ludzi i dzieli rodziny.
No ja mam Steama. A wy macie ten, a ja mam po prostu takie kontrolerki, a u mnie jest Steam.
Aha.
A wy macie, widzę, że komputer jest u mnie, a wy macie te Xboxowe loga.
Mhm. Jest. Ja bym musiał się nauczyć, kiedy ja mam wcisnąć na maksa gaz, żeby idealnie wystartować, wiesz, w ten, nie?
O!
No, no, no. To jest dobre.
Ale to na singlu się
Aha,
Ja tak myślę,
najlepiej
to się nie da.
że druga sekunda i wtedy lecisz.
nauczyć tego. Palnik.
No.
To chyba nie da.
Znaczy, boję się tutaj ryzykować, nie?
Trzeba tak bazować trochę, wiesz, tak być w tej granicy, nie?
No.
I tak na farta, no bo inaczej jak?
Nie no, to wiesz, to idzie się wyuczyć, jakbyśmy ćwiczyli.
Oj tam. Ale każda postać ma pewnie inaczej trochę rozłożone.
Tak, tak.
Tak, każda ma inaczej. O, no ta
Teraz weszło!
Pięknie!
druga sekunda to jest jeszcze za wcześnie trochę jednak. <laughs>
No.
Ej, skilla nie dostałem. No i... A, ba. O, spadł ktoś.
Cialny trzeci. Dawaj cialny!
Siomi skąd?
Ciśnij ich tam.
Oż ty. To już trzeci lap jeszcze tego. A bo to jest kółko takie zwykłe.
To jest 6 lapów.
O, fajna mapa, mi się podoba.
No to macie. To macie 6 lapów.
No to macie.
Ale jestem wolny, ale mam top speeda małego.
Oj, ale dobiłem, o Boże.
Ej, wszyscy gramy Goofym. Co ty tu próbujesz nam <laughs> mówić?
No ale wiesz, no wasze ulepszenia też mogą być inne, nie?
Nie. To jest wszystko to samo ulepsza po kolei.
No, żeby ulepszenie wziąć i walnąć młotek, nie wierzę po prostu.
Co? Jak to się stało, że wypadłem z trasy? Byłem pierwszy przez całą drogę i wypadłem z trasy.
<laughs> Ja jestem pierwszy teraz.
Ale lipa. Jeszcze ty mnie znokautowałeś, Rafał.
Ojeju, przepraszam.
Jak tak możesz w ogóle? Teraz to się nie liczy. Zapamiętasz sobie.
Ale jest mi przykro.
Teraz już jest za późno.
Ej, gościu jedzie normalnie mi wyprzedza, jest szybszy auto ma po prostu. No! Jest! Uuu!
Nie wiem, który byłem.
Piąty jest.
Drugi!
<laughs> Nie wiem,
Jak ja to zrobiłem?
A to ty mnie tu denerwowałeś tak!
który był.
Co? <laughs>
Czy to nie ty byłeś? Nie, to chyba ten Franco.
Nie, nie, wiesz co? No ja go zepchnąłem chyba. Czekaj, zobacz czas. O Jezu!
To widzę właśnie.
Ile to jest?
<laughs> 3000, no.
3000?
O Boże.
Ale chyba się gościu zdenerwował troszeczkę.
Ale go porobiłeś.
I tym miłym akcentem. <laughs>
Back up.
Oh yeah. Multiplayer coins. Co to są multiplayer coins? To jest kolejna waluta.
Boże, tu jest tyle walut właśnie, aż już jest, to jest takie confusing strasznie.
No. Dokładnie. Słuchajcie, tym samym, jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco, to wpadajcie na twitch.tv/CialnyGD, gdzie pojawiam się zawsze według harmonogramu. Tym samym żegnam się z wami ja i...
Szymon?
oraz?
Kuba.
O, widzicie, jak ładnie weszło?
Pa, pa.
Dobra, pamiętajcie, że osoby, które są z nami na żywo, po prostu będą miały krótką przerwę. Bye, bye.
Bye, bye.